Proszę, przysnęliśmy trochę, no bo jest weekend. A tymczasem spadł śnieg. I nawet wiem, kto nie będzie zachwycony z tego powodu. Tu jest ktoś, kto lubi śnieg, a tu jest ktoś, kto bardzo nie lubi śniegu. Tanię trzeba zamknąć do jedzenia, inaczej nie je. Chcę jeszcze powiedzieć o... Możecie przestać? Gryzą się. Dzieci moje małe. Więc chcę jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy. Ja wiem, że ona jest trochę kontrowersyjna. Moim zdaniem nie powinna taka być. Chodzi mianowicie o klatki. Jak widzieliście przy karmieniu, moje psy mają klatki i tak są nauczone siedzieć w klatkach, natomiast nie mieszkają w klatkach. Właściwie Tania jest jedynym psem, który ze swojej własnej woli w ciągu dnia wchodzi do swojej klatki i sobie tam siedzi. Misiu. Natomiast cała reszta psów w klatkach je i Bilbo również w klatce śpi. Głównie dlatego, że nie potrafi się uspokoić w nocy i po prostu musi biegać, a kiedy przebywa w klatce, to jest spokojny i się wysypia. Dlaczego moje psy jedzą w klatkach? Głównie po to, żeby wszystkie miały spokój, bo spokój jest ważny przy jedzeniu. Wiadomo, nikt chyba nie chciałby, żeby pora posiłku była związana z bieganiem i zaglądaniem do cudzych talerzy. A tak to po prostu wygląda, kiedy psom na przykład dać miski na ziemi, także dla swojego spokoju i także poniekąd bezpieczeństwa jedzą w klatkach. Dlaczego bezpieczeństwa? Głównie przez Asiokę. Asioka jest duży I pomimo tego, że jego relacje z ratlerkami są bardzo dobre i generalnie jest uważny, ostrożny, to wiadomo, że łapiąc jedzenie w łapczywy sposób może się zdarzyć tak, że na przykład złapie przy okazji ratlerka, no i niestety nawet przy stosunkowo lekkim chwycie to się dla takiego ratlerka może skończyć tragicznie, przez samą dysproporcję rozmiarów. Także dla bezpieczeństwa, dla spokoju, dla lepszego zachowania psów przy jedzeniu, żeby nie było potem jakiegoś bronienia zasobów czy czegoś takiego. Jedzą w klatkach, mają klatki. Uważam, że przy kilku psach jakaś metoda rozdzielenia ich i tak jest konieczna, bo różne rzeczy się mogą między nimi zdarzyć, tak? Także mam nadzieję, że to wytłumaczyłam, że jest to zrozumiałe, że nie będę zaraz czytać setki komentarzy o tym, że mam hodowlę klatkową. I teraz idę do pracy, bo wszystko, co miałam zrobić przy psach rano, już zrobiłam, a mam teraz jeszcze inne obowiązki. Także przypuszczam, że ewentualne kolejne nagrania z dzisiaj, jeżeli będą, to wieczorem. Super. Brawo. Już nie dużo. A kto to jest gotowy na spacerek? Kto jest gotowy na spacerek? I oczywiście pamiętajcie, żeby polubić film i zasubskrybować kanał. To bardzo pomaga.